Oto jest kapłan wielki, którego w miłości wiecznej wybrał Pan. Oby rósł w pełni łask wśród ludu swego.
Ekscelencjo, księże arcybiskupie, z ogromną radością pragnę powitać w naszej małej wspólnocie Jankowickiego Rektoratu i prosić o wspólną modlitwę, o dar Słowa Bożego i sakramentów świętych i Eucharystii.
Pragniemy Cię powitać w naszej świątyni jako następcę apostołów. Jako rodzice pragniemy Cię prosić o udzielenie sakramentu bierzmowania zgromadzonej tutaj młodzieży. Przed kilkunastoma laty przynieśliśmy nasze dzieci do kościoła i prosiliśmy o sakrament Chrztu Świętego. Dzisiaj prowadzimy ich do Ciebie i prosimy o Twoją pasterską posługę. Umocnij w nich wiarę przez Słowo Boże, przez włożenie rąk, aby dary Ducha Świętego spłynęły na nich w tym sakramencie, tak jak niegdyś na apostołów. W tej Eucharystii sprawowanej za nich w dniu naszej patronki, posil ich ciałem Chrystusa, aby nie ustali w drodze. My będziemy się starali tak dalej wychowywać i kształtować ich serca, aby w życiu kierowali się zasadami Ewangelii, nauką Kościoła i wiernie trwali przy Chrystusie.
Czcigodny Ojcze, Kościół Święty prosi przeze mnie o udzielenie sakramentu bierzmowania zgromadzonej tu młodzieży rektoratu Jankowice.
Czy młodzież ta wie, jak wielki dar otrzymuje w tym sakramencie i czy przygotowała się należycie do jego przyjęcia?
Jestem przekonany, że wszyscy przygotowali się do bierzmowania. Uczestniczyli bowiem przez szereg dni w słuchaniu Słowa Bożego, wspólnej modlitwie oraz przystąpili do sakramentu pokuty.
Droga młodzieży, powiedzcie teraz przed zgromadzonym tutaj Kościołem, jakich łask oczekujecie od Boga w tym sakramencie?
To, cośmy słyszeli na początku, w pierwszym czytaniu, to była pierwsza w dziejach Kościoła katecheza. Po zstąpieniu na apostołów Ducha Świętego, ich serca apostołów uległy tak głębokiej przemianie, że przestali się bać. Otwarli na oścież drzwi wieczernika i wobec przybyłych na to miejsce Żydów Piotr zaczął mówić o Chrystusie. Mówił najbardziej podstawowe prawdy o tym, że był to Boży Syn, który przeszedł przez ziemię dobrze czyniąc, który nauczał, ale który został zdradzony, wydany w ręce pogan, ukrzyżowany, ale zmartwychwstał. I Piotr mówi, my jesteśmy tego świadkami. Co więcej, święty Piotr mówi, że zesłał właśnie obiecanego im przez Pana Jezusa Ducha Świętego. I dodaje, czego wy jesteście świadkami. W jaki sposób ci przybyli pod wieczernik Żydzi mogli być świadkami tego, że Duch Święty rzeczywiście na apostołów zstąpił? Właśnie poprzez to, że ci ludzie niewykształceni, prości rybacy z nad Jeziora Galilejskiego naraz mówią z taką mocą, z taką odwagą, z taką mądrością. Wszyscy przecież, którzy zdawali sobie sprawę z tego, jakie było pochodzenie apostołów, musieli zdawać sobie sprawę z tego, że coś niezwykłego się w ich sercach i w ich umysłach musiało dokonać. Widzicie nas przemienionych, mówił innymi słowami święty Piotr. Więc zrozumcie, że to, że jesteśmy tak głęboko przemienieni, to nie owoc naszego wysiłku czy naszego zgłębiania świętych pism. To Duch Święty dał nam taką mądrość i taką moc, która sprawiła, że odtąd Wszyscy mogą się przekonać, jak wielkie rzeczy może w ludzkich sercach i umysłach dokonać Duch Święty, jeśli tylko człowiek na te dary Ducha Świętego się otworzy. I tak zaczęły się widzialne dzieje Kościoła. I te prawie 2000 lat, które mijają od tamtych wydarzeń, są jednym wielkim potwierdzeniem tych słów, które Pan Jezus wypowiedział do owej niewiasty, nieznanej nam z imienia, która chciała wyróżnić i oddać cześć Matce Jezusa, Najświętszej Maryi Pannie. Mówiła: błogosławione łono, które Cię nosiło, błogosławione piersi, które ssałeś, a Pan Jezus mówi: tak, ale błogosławieni są ci, którzy słuchają Słowa Bożego. To Słowo Boże przyjmują i je przestrzegają. Dzieje Kościoła, które trwają już prawie 2000 lat, 20 wieków, to dzieje ludzi, którzy uwierzyli w Ewangelię głoszoną przez Kościół, którzy tę Ewangelię przyjęli do swoich serc i którzy tą Ewangelią chcą żyć, przestrzegając wszystkiego, co w niej jest zawarte, zwłaszcza w swoim życiu, dając się prowadzić przez dwa przykazania miłości, które przekazał nam Pan Jezus, byśmy kochali Pana Boga całym swoim sercem, ze wszystkich naszych sił, całą swoją duszą i żebyśmy kochali drugiego człowieka jak siebie samego. To są te dzieje ludzi, którzy uwierzyli i którzy żyli i żyją Ewangelią. Ale także dzieje Kościoła to czas wielkiego zmagania o to, aby pozostać Chrystusowi wiernym aż do końca, aby nie pozwolić sobie wyrwać prawdy ewangelijnej, aby być z Chrystusem każdego dnia. O tym, że jest to zmaganie, jest ta walka dobra ze złem. Słyszeliśmy w czytanym dzisiaj fragmencie z Apokalipsy świętego Jana o smoku, który walczył z niewiastą. Niewiasta z Apokalipsy to symbol właśnie Kościoła. Kościoła, który rodzi swoje dzieci, ale zły duch, ów smok apokaliptyczny, chce za wszelką cenę doprowadzić do tego, aby ludzie żyli bez Boga, aby odwracali się od Chrystusa, aby lekceważyli Jego Ewangelię. Że takie zmaganie jest i że ono tworzy bardzo ważną tkankę życia ludzi wierzących, świadczy wydarzenie, które miało miejsce 38 lat temu, dokładnie 13 maja 1981 roku. Od pierwszych dni swego pontyfikatu Jan Paweł II, kolejny następca świętego Piotra, z całą mocą głosił światu prawdę o Chrystusie. I tak jak Piotr na początku, tak on, gdy objął tron Piotrowy w 1978 roku, wołał na cały świat: otwórzcie drzwi dla Chrystusa. Otwórzcie drzwi Chrystusowi na oścież. Przyjmijcie Go, bo On, Chrystus, wie, co kryje się w sercu każdego człowieka. I jedynie On jest w stanie odpowiedzieć na wszystkie problemy, trudności, ale także nadzieje, którymi żyje Chrystus. I głos Jana Pawła II od samego początku budził ogromny rezonans w świecie. W tym roku obchodzimy 40. rocznicę jego przyjścia, jego przybycia, jego pierwszej pielgrzymki do naszej ojczyzny. I zdajemy sobie sprawę z tego, jak bardzo ta pielgrzymka wpłynęła na zmianę postaw ludzkich. Na to, że ludzie poddali się działaniu Ducha Świętego i podnieśli swoje głowy i przestali się bać w tamtych bardzo trudnych komunistycznych czasach. I tak niezmiernie radowali się i byli dumni z tego, że mają oto papieża, który wyszedł z polskiej ziemi, o którym proroczo pisał w swoim poemacie Juliusz Słowacki, pisząc o papieżu Słowianinie.
I ci, którzy nie chcieli słuchać tego głosu papieskiego o Chrystusie, którzy nie chcieli otworzyć drzwi swoich systemów dla Chrystusa, zapragnęli, aby ten wielki głos Jana Pawła II ostatecznie zamilkł. Żeby Ewangelia nie była z taką mocą i taką siłą głoszona całemu światu. I stąd zamach na jego życie. Można by powiedzieć, jakieś dotknięcie, jakieś skumulowanie zła tamtego czasu. A z drugiej strony wielka Boża łaska okazana Janowi Pawłowi II, ale właściwie całemu Kościołowi. Łaska polegająca na tym, że za przyczyną Matki Bożej Fatimskiej papież przeżył zamach, a potem na nowo, niezmordowanie głosił Ewangelię całemu światu. Dzisiaj, drodzy młodzieży, drodzy chłopcy i dziewczęta, w tę wielką historię Kościoła w sposób świadomy włączacie się także i wy. Boście przed chwilą powiedzieli wobec nas tutaj zebranych, że pragniecie przyjąć sakrament bierzmowania, aby móc mężnie głosić, wyznawać chrześcijańską wiarę i według niej postępować. Czyli opowiadacie się za Chrystusem. Czyli chcecie żyć tą prawdą, którą głosi święty katolicki i apostolski Kościół. I to wasze oświadczenie, drogie dziewczęta i chłopcy, przyjmujemy z całą powagą, ale z całą też nadzieją, że będziecie wiernymi do końca w wypełnianiu tych waszych słów, tego waszego oświadczenia. Czy będzie to łatwe? Pewno nie. Ale właśnie dlatego Duch Święty zstąpił na apostołów w Wieczerniku. I dlatego ciągle umacnia swój Kościół, zwłaszcza w sakramencie bierzmowania, by chrześcijanie nie tylko nie lękali się głosić Chrystusa i według Niego żyć, ale żeby byli dumni z tego, że do Chrystusa należą.
Tak więc, drogie dziewczęta i chłopcy, otwórzcie się na te dary, które za chwilę w sakramencie bierzmowania także i na was zostaną zlane z wysoka. Na dar mądrości, rozumu, umiejętności, dobrej rady, męstwa, pobożności, Bożej bojaźni. Otwórzcie się na te dary właśnie po to, aby całe wasze życie upływało w sposób w pełni świadomy i odpowiedzialny, razem z Panem Jezusem, według Jego Ewangelii. Bo jeśli tak się stanie, jeżeli będziecie starali się właśnie tak żyć, z całą pewnością, każda i każdy z was będzie człowiekiem szczęśliwym. Będzie obdarzony wewnętrznym pokojem. Będzie człowiekiem pełnym Bożej radości. A nawet w chwilach trudnych będzie wiedział, Bóg jest ze mną. Bóg mnie umacnia. Bóg chce, abym ostatecznie doszedł właśnie do Niego i razem z Nim w niebie przebywał na całą wieczność. Właśnie o to, żeby tak upływało wasze życie, drogie dziewczęta i chłopcy, w blaskach i mocy Ducha Świętego. Oto modlimy się wszyscy dzisiaj tutaj zebrani w waszym rektoralnym kościele. Ojcze naszego Pana Jezusa Chrystusa, który odrodziłeś te sługi swoje przez wodę i Ducha Świętego i uwolniłeś ich od grzechu, ześlij na nich Ducha Świętego Pocieszyciela. Daj im ducha mądrości i rozumu, ducha rady i męstwa, ducha umiejętności i pobożności. Napełnij ich duchem Twojej bojaźni. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Kinga. Podejdź bliżej. Piotr.
Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Maria.
Mario, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Maksymilian.
Maksymilianie, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Laura.
Lauro, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Stefania.
Stefania, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Olaf. Karolina.
Karolino, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Maksymilian.
Maksymilianie, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Anna.
Anno, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Franciszek.
Franciszek, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Adelaida.
Adelaido, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Hubert.
Hubercie, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Kornelia.
Kornelia, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Leon.
Leonie, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Aleksandra.
Aleksandro, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Jakub.
Jakubie, przyjmij znamię daru Ducha Świętego,
Do przodu, do przodu, do przodu. Adelaida.
Adelaido, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Paweł.
Pawle, przyjmij znamię daru Ducha Świętego.
Do przodu, do przodu. Weronika.
Weroniko, przyjmij znamię daru Ducha Świętego.
Tomasz.
Tomaszu, przyjmij znamię daru Ducha Świętego.
Dalej, dalej, dalej. Zofia.
Zofio, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Julian.
Julianie, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Dorota.
Doroto, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Paweł.
Przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Adela.
Adelu, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Piotr. Dominika.
Dominiko, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Jan.
Janie, przyjmij znamię daru Ducha Świętego,
Tomasz. Łukasz. Ręka na ramieniu.
Łukaszu, przyjmij znamię daru Ducha Świętego, pokój z Tobą.
Ekscelencjo, najczcigodniejszy księże arcybiskupie, wdzięczni Bogu i naszym rodzicom za dar życia, za wychowanie, a Tobie, Ekscelencjo, za łaskę sakramentu Ducha Świętego, pragniemy Cię zapewnić, że ten dar sakramentu bierzmowania, udzielony przez Twoją posługę apostolską, będziemy strzec w naszych sercach i rozwijać w sobie dary Ducha. Starać się będziemy tak żyć wiarą, aby zawsze być godnymi świadkami Chrystusa we współczesnym świecie. Wyrażamy wdzięczność za Twoją posługę pasterską, za dar Eucharystii, za Słowo Boże i za sakrament dojrzałości chrześcijańskiej. Za to wszystko i za Twoją obecność pośród nas przyjmij nasze szczere i gorące Bóg zapłać.
Ekscelencjo, najdostojniejszy księże arcybiskupie, nasz arcypasterzu, będę wyrazicielem wszystkich nas, że składamy Ci serdeczny Bóg zapłać za Twoją posługę, za Słowo Boże, za sakramenty, za to, że w tej naszej wspólnocie w dniu odpustu zagościłeś. Jesteśmy pełni radości. Serdeczny Bóg zapłać.
Ja też dziękuję bardzo za tę wspólnotę modlitwy, którą mogliśmy dzisiaj przeżywać i stanowić właśnie w ten szczególny dzień waszego parafialnego odpustu Matki Bożej Fatimskiej, w tę uroczystość, która zwłaszcza poprzez zamach na Ojca Świętego i cud Jego ocalenia jest nam tak bardzo bliska. Niech Matka Boża Fatimska będzie dla was wszystkich, moi drodzy, umocnieniem, a na pewno nieustanną zachętą do tego, aby jak najczęściej modlić się na różańcu za zbawienie świata, za ocalenie od nieszczęść, o dar pokoju najpierw w naszych sercach, a dalej pośród nas, w całej naszej W całym naszym polskim narodzie dzisiaj tak bardzo to wszystko jest potrzebne. A młodym wam, drogie dziewczęta i chłopcy, już bierzmowanym, życzę raz jeszcze, byście otwarci na Ducha Świętego szli przez całe życie razem z Chrystusem, który jest także dla was wspaniałym przyjacielem i towarzyszem drogi.